Na wzgórzu nad Granadą wznosi się budowla jedyna w swoim rodzaju. Dawna twierdza i pałac muzułmańskich Maurów od wieków zachwyca architekturą, misternymi zdobieniami i pięknem ogrodów. Alhambra to jeden z najwspanialszych i najczęściej odwiedzanych zabytków Hiszpanii. To również żywa pamiątka po czasach, gdy Maurowie panowali nad znaczną częścią Półwyspu Iberyjskiego, a Granada była stolicą dynastii Nasrydów. Zapraszam Was na podróż po tym niezwykłym miejscu, orientalnej perle w sercu Andaluzji. Na razie droga, którą zmierzam, jest jeszcze bardzo pusta, ponieważ jest wcześnie, dopiero kilka minut po 9:00. Natomiast już samo podejście pod twierdzę może przyprawić o szybsze bicie serca. Twierdza leży na 792 metrach nad poziomem morza i podejście tutaj jest może nie bardzo ostre, ale trzeba troszeczkę się podmęczyć. Alhambra jest ogromna i dzieli się na kilka części, warto więc ustalić kolejność ich zwiedzania. Najpopularniejsza trasa zakłada odwiedzenie najpierw twierdzy Alcazaba, później pałacu Nasrydów, a na koniec ogrodów Generalife. To chyba najbardziej logiczna kolejność, ale nic nie stoi na przeszkodzie, abyście zwiedzali Alhambrę po swojemu. Jeśli chodzi o bilety do Alhambry, to trzeba je rezerwować co najmniej z 2-3 miesięcznym wyprzedzeniem, ponieważ schodzą jak świeże bułeczki i znikają bardzo szybko. I często jest tak, że na stronie po prostu nie ma już dostępnych biletów na dany miesiąc albo na dane nawet 2-3 miesiące w przód. Nie ma co liczyć na to, że kupi się bilety w kasie. Także jedna opcja to jest zakup online i najlepiej to robić przez stronę oficjalną, ponieważ są też różne inne strony pośredników, które zbierają większą kasę za bilet, a w sumie oferują nam dokładnie to samo. Jeśli wejdziemy na teren Alhambry bramą od strony kas biletowych, czeka nas długi spacer po ulicy Calle Real, przy której miniemy piękne, rozległe ogrody. Widoki w tym miejscu to przedsmak tego, co czeka nas wkrótce. Choć na terenie Alhambry znajdziemy wiele zieleni, jej nazwa oznacza dokładnie ta czerwona. Wzięła się ponoć od barwy murów twierdzy, które w promieniach zachodzącego słońca nabierają czerwonawego odcienia. Po drodze miniemy niepozorny budynek. To jeden z dwóch hoteli na terenie Alhambry. Możecie tu spędzić noc, oczywiście jeśli macie odpowiednio gruby portfel.
Krótki spacer zaprowadzi nas do pierwszych ciekawych budowli. Miniemy barokowy kościół Santa Maria de Alhambra, zbudowany na miejscu dawnego meczetu. Wzrok jednak najbardziej przyciąga monumentalny Pałac Karola V. Budowa królewskiej rezydencji w tym miejscu zaczęła się w 1526 roku i miała symboliczny wymiar. Oznaczała triumf katolickich monarchów nad muzułmańskimi Maurami, z rąk których odbito Alhambrę i całą Granadę. Pałac nie został jednak ukończony za życia Karola V, a król nigdy w nim nie mieszkał. Najbardziej imponujące wrażenie w budynku robi okrągły dziedziniec, jedyny taki w całej Hiszpanii. Ma średnicę 30 metrów i otoczony jest dwoma kondygnacjami kolumnad, dolną i górną. Dzięki świetnej akustyce często wykorzystywany jest jako miejsce koncertów i spektakli. Z pałacu możemy wyjść na Plaza de los Aljibes. Jego nazwa wzięła się od zbiorników na wodę, które znajdowały się kiedyś w tym miejscu. Przed nami potężne mury i wieże obronne twierdzy Alcazaba. Możemy tu odpocząć, kupić przekąski i pamiątki, a na wiosnę zachwycić się kwitnącymi na różowo drzewami. Wąskimi przejściami wchodzimy na Alcazabę, najstarszą część Alhambry. To potężna forteca otoczona grubymi murami, serce systemu obronnego na wzgórzu. W obecnej formie powstała w XIII wieku, choć na jej miejscu już we wcześniejszych wiekach istniały fortyfikacje. Znajdziemy tu kilka wież strażniczych. Pierwsza po drodze jest Torre del Cubo. Rozpościera się stąd fantastyczna panorama na pałacowe ogrody, dolinę rzeki Darro, a po drugiej stronie leżącą na wzgórzu dzielnicę Granady zwaną Albaicin. Gorąco zachęcam do jej odwiedzenia, bo roztaczają się z niej fenomenalne widoki na Alhambrę i okolice. Pójdźmy jednak dalej na kolejną wieżę Alcazaby. Po drodze zobaczymy pozostałości po koszarach dla żołnierzy i magazynach. Widać tu układ dawnych budynków dzielnicy mieszkalnej dla wojskowych. Do dziś przetrwały jedynie jej fundamenty. Torre de la Vela to największa i najbardziej znana wieża strażnicza, z której roztacza się spektakularny widok. Z jednej strony widać całą Granadę i okolice, z drugiej Alhambrę, wzgórza i odległe, ośnieżone wierzchołki gór Sierra Nevada.
Znajdujące się w tym miejscu flagi przypominają o zdarzeniach z 2 stycznia 1492 roku. Wtedy to nastąpił ostateczny upadek Alhambry i całego Emiratu Granady. Władzę nad twierdzą oficjalnie przejęły chrześcijańskie wojska, a na wieży załopotała flaga Kastylii. Na pamiątkę tamtych wydarzeń co roku 2 stycznia w Granadzie odbywa się święto. Patrząc na widoki z Torre de la Vela, najlepiej można zrozumieć, jak świetnie położona była Alhambra. Był to niesamowity punkt obserwacyjny i idealne miejsce na założenie takiej twierdzy, jaką tutaj wybudowano. Powoli opuszczamy Alcazabę, przechodząc przez ogród Adarves. Dawniej była to platforma artyleryjska. Kiedy w XVII wieku zagrożenie ze strony Maurów zmalało, zasadzono tu rośliny i zbudowano sadzawki, tworząc niezwykły ogród. Wkrótce wracamy przed mury Alcazaby, najlepsze jednak dopiero przed nami, czas udać się do Pałacu Nasrydów. Wkraczamy do najwspanialszej części Alhambry. To tutaj rezydowali ostatni muzułmańscy władcy na Półwyspie Iberyjskim, czyli dynastia Nasrydów. Najbardziej zachwycająca w pałacu jest dbałość o detale. Na ścianach znajdziemy misterne arabeski i kaligraficzne inskrypcje. Wyrzeźbiono tu fragmenty Koranu, wzory roślinne i geometryczne. Często pojawia się też hasło dynastii Nasrydów, które brzmiało: nie ma zwycięzcy prócz Boga. Użycie ornamentów wiązało się z islamską regułą, wedle której nie wolno przedstawiać wizerunków ludzi i zwierząt. Pałac Nasrydów to tak naprawdę kompleks pałacowy złożony z trzech części. Pierwsza po drodze to Palacio de Mesuar, gdzie znajdowała się część sądowa i administracyjna. To tutaj emir wysłuchiwał petycji poddanych oraz rozsądzał sprawy, z którymi do niego przychodzono. Pałac Comares był zaś oficjalną rezydencją władcy. Wejście do niego prowadzi przez majestatyczny dziedziniec mirtów z długim, prostokątnym basenem otoczonym mirtowymi krzewami. Woda tworzy tu idealne lustro, w którym możemy zobaczyć odbicie pałacu.
Dziedziniec był przejściem do sali ambasadorów, największej i najważniejszej komnaty Alhambry. To tutaj emir przyjmował zagraniczne poselstwa i prowadził politykę. Wygląd tego miejsca miał wprawiać odwiedzających w zachwyt i trzeba przyznać, że zadanie to spełnia do dzisiaj. Najpiękniejsza część pałacu to Palacio de los Leones, czyli Pałac Lwów z niesamowitym dziedzińcem. Został wzniesiony w drugiej połowie XIV wieku z polecenia emira Muhammada V. Otacza go ponad 120 kolumn, a w centrum stoi ikoniczna fontanna z 12 lwami. W przeciwieństwie do pozostałych części pałacu, ta miała charakter prywatny. Warto w tym miejscu zwrócić uwagę na skomplikowany system wodny. Z centralnej fontanny woda płynie w cztery strony po wyżłobieniach w posadzce. Miało to symbolizować cztery rzeki raju opisywane w Koranie. Pałac Lwów to szczytowe osiągnięcie sztuki Nasrydów i jest to też najczęściej fotografowane miejsce w całej Alhambrze. Trudno się temu dziwić, bo jest tu po prostu przepięknie. Wokół dziedzińca lwów znajdują się cztery sale. Niesamowita jest zwłaszcza Sala de los Abencerrajes ze sklepieniem imitującym stalaktyty. Patrząc na nie możemy odnieść wrażenie, że jesteśmy w jaskini zawieszonej nad centralnie położoną fontanną. Fontannę w centrum dziedzińca otacza 12 lwów. Nie jest pewne, skąd wzięła się akurat ta liczba i czy ma ona znaczenie symboliczne. Istnieją jednak teorie, że był to zegar wodny. O pierwszej woda miała więc wypływać z jednego lwa, a w południe z 12 lwów. Następne sale nie są może aż tak spektakularne, ale wciąż niezwykle piękne. Trafimy tu do niewielkiego ogrodu. To część dobudowana już za panowania króla Karola V. Później przechodzimy na mały dziedziniec i przez niego wychodzimy z pałacu. A kiedy opuścimy Pałac Nasrydów, trafimy od razu pod Palacio del Partal, znany jako najstarszy zachowany pałac w obrębie Alhambry, pochodzący z początku XIV wieku.
Wejścia do Pałacu Nasrydów są na konkretną godzinę, więc trzeba się stawić równo o czasie. To wszystko jest po to, żeby ograniczyć ilość ludzi, która wchodzi tam w jednym momencie. Natomiast nie zmienia to faktu, że wewnątrz i tak są straszne tłumy. Ponieważ jest tam też bardzo ciasno, to robią się korki, zatory, no i oczywiście każdy chce sobie zrobić zdjęcie, więc trzeba się przygotować na to, że będzie tam bardzo duży tłum. Na koniec została przed nami wizyta w królewskich ogrodach. Ich nazwę wymawia się Generalife i pochodzi ona z arabskiego. Oznaczała ogrody najwyższego architekta lub ogrody rajskich rozkoszy. Miejsce to nie było integralną częścią Alhambry. Położone na uboczu, pełniło rolę wypoczynkową dla mieszkańców pałacu, a przede wszystkim samego emira. Tutaj mógł znaleźć wytchnienie i ucieczkę od codziennych spraw. Tak jak w innych częściach Alhambry, wszystko w tym miejscu musiało odzwierciedlać boską harmonię, a ogrody miały być przedsmakiem raju na ziemi. Spacerując po Generalife, dotrzemy do budynku pałacowego z kilkoma dziedzińcami. Pierwszy po drodze to tak zwany dziedziniec kanału wodnego. Jak sama nazwa wskazuje, jego centralne miejsce zajmuje kanał otoczony fontannami i świetnie utrzymaną roślinnością. Ilość fontann w tym miejscu nie jest przypadkiem. Alhambra słynie z genialnego systemu wodociągowego. Wodę doprowadzał do niej akwedukt prowadzący od rzeki Darro, zwany Kanałem Królewskim, mający ponad 6 km długości. Później woda rozprowadzana była pod odpowiednim ciśnieniem po całym pałacu, jego ogrodach, sadzawkach, zbiornikach i studniach. Było to prawdziwe arcydzieło swoich czasów. Niesamowicie skomplikowany system nawadniania, dzięki któremu ogrody Generalife mogły cieszyć mieszkańców pałacu zielenią. Ogrody to wspaniałe miejsce na relaks i odpoczynek po wizycie w zatłoczonych pałacach. Spacerując wśród kolorowych, pachnących kwiatów, możemy też uciec od upału i wsłuchać się w kojący szum wszechobecnej wody. Jaka jest Alhambra? Trudno opisać ją jednym zdaniem, bo wymyka się prostym definicjom. To miejsce jedyne w swoim rodzaju, unikalne, miejscami przypominające raj na ziemi. Można o niej opowiadać godzinami, ale żadne słowa ani obrazy nie oddadzą tego, co znaczy ujrzeć ją na własne oczy. Aby w pełni zrozumieć jej piękno, trzeba doświadczyć go osobiście, a będzie to przeżycie, które z pewnością zapamiętacie na zawsze.